Witam Państwa serdecznie. Coś mi się stało w głowę. E, witam Państwa serdecznie e, w kolejny poranek. Wiosna się opóźniła o dziesięć dni. To nie przeszkadza e, różnym ludziom utrzymywać, że sezony wegetacyjne się wydłużają co roku, a zimy nie przypominają już dawnych zim, bo za dużo jest dwutlenku węgla w powietrzu. Ja, oczywiście, cóż tu znaczy moja opinia wobec opinii badaczy, tylko przypomnę, że za komuny cały przemysł funkcjonował tutaj, emitując dwutlenek węgla do atmosfery, a za swojego życia przeżyłem chyba trzy albo cztery zimy stulecia. A ci, którzy są ode mnie starsi, mogliby tych zim doliczyć się pewnie z dziesięciu. No ale to nie, nie przeszkadza opowiadać takie ludziom niektórym takie rzeczy. Być może to ma jakieś uzasadnienie. Nie przypuszczam. Dlatego, żeby wyciągać wnioski z jakichś pomiarów szczegółowych, to one muszą być prowadzone bardzo dużo, a w, bardzo długo, a w przypadku atmosfery, pogody, takich spraw to w ogóle przynajmniej dwie setki lat nie zachodzi ta okoliczność, myślę. W Żarach, pięknym mieście w województwie lubuskim, gdzie kiedyś czasem bywałem, taka kronika się zachowała. Oni to wydrukowali, przetłumaczyli to na polski, wydrukowali to, ja to gdzieś mam. Nie wyszło to najlepiej, no bo po taniości to zrobili, ale to jest dokładna taka kronika, jak wyglądały pory roku, co tam się działo w tych Żarach. To ociepleń klimatu i w średniowieczu było sporo, proszę Państwa, i zim, które nie wyglądały jak zimy. Było też sporo takich, które wyglądały jak zimy. Ale tym się nikt nie przejmuje, bo po co czytać jakieś stare kroniki łużyckich miast. To nie jest ciekawe. O wiele lepiej e, opowiadać takie rzeczy, e, nie przejmując się za bardzo ich, e, czy one mają jakieś podstawy, czy nie. No, skoro w pomiarach wyszło, że jest więcej azotu i dwutlenku węgla, cóż, No i będzie cieplej. No więc w końcu ja się tak wymarzłem, bo co jakiś czas próbowałem odpocząć i wyjść na światło, na świat Boży, żeby nie siedzieć w tych zamknięciach. I za każdym razem marzłem i czułem się coraz gorzej. I dopiero teraz się trochę, trochę poprawiło. To jest, proszę Państwa, dziesiątego maja. <laughs> To, co mamy na drzewach, to powinno być pierwszego maja, a myśmy już dzisiaj powinni zapomnieć. Kasztany jeszcze nie kwitną. Chciałem zasugerować, a zaraz będzie po maturach i nie zakwitną jeszcze w tym tygodniu. Pędy sosny, które ludzie zbierali, żeby tam przygotowywać z nich jakieś ziołowe substraty, mają może po trzy centymetry, więc to, to jest dramat. No ale nie jest to istotne. Proszę Państwa, cieszy mnie ten odzew na tekst, który napisałem w niedzielę z rana. Napisałem go zrywem, bo to jest tak, że ja tych tekstów, jak Państwo wiecie, nie planuję, nie, nie chodzę z tym. One po prostu same do mnie przychodzą. I zjawiają się. Kiedyś ktoś ze mnie szydził, że, bo ja napisałem, że one się pojawiają gotowe w głowie. I ktoś przyszedł wyśmiać mnie i powiedzieć, że jestem głupi, bo <laughs> to się tak nie zdarza. Bardzo przepraszam wszystkich, mam już bardzo dużo lat i naprawdę nie chce mi się niczego udawać, ani odstawiać tutaj jakiegoś cyrku, ani, ani się bawić w jakieś fałszywe skromności i, i temu podobne rzeczy. One się zjawiają w głowie same i są gotowe. Przykro mi, jeżeli kogoś to irytuje, rozśmiesza, peszy albo jeszcze wywołuje jakieś inne uczucia. To nie jest mój problem. Mój problem jest spisać to i puścić na blogu. I jakoś tak się udaje. E, proszę Państwa, e, doszły mnie słuchy, Państwa zapewne też, że Salon dwadzieścia cztery będzie się zmieniał, więc ja dzisiaj chciałem coś takiego wspominkowego powiedzieć o tym salonie. No i tak, o tak zwanej ogólnej sytuacji. Proszę Państwa, ponieważ nie ma w ogóle szans na to, żeby w Polsce stworzył się rynek treści, na którym każdy miałby szansę, tylko ten rynek treści będzie formatowany pod stosownych ludzi, tak? Ludzi, którzy nie mają ani zdolności, ani predyspozycji, ani pewnie czasu, ani chęci <clears throat> do tego, żeby potraktować komunikację serio, no to, no to on wygląda tak, jak wygląda. To znaczy wszyscy uważają, że polemiki, polemiki pomiędzy poszczególnymi gwiazdami publicystyki tej czy innej opcji to jest, to jest właśnie to.
Więc proszę Państwa, internet to jest świetne miejsce do wyrażania myśli poważnych, które się nadają do poważnej polemiki. Natomiast one nie są wyrażane, dlatego że wszystkim wydaje się, że takim miejscem jest uniwersytet. Uniwersytet służy do czegoś innego. Ja dzisiaj chyba opiszę do czego. W ogóle zrobiło się ciepło, ja sobie zrobiłem taki spacerek lekki. Mnóstwo rzeczy mi przyszło do głowy. Nie spisałem tego, więc pewnie część ucieknie. To tak bywa. No ale cóż, wrócę do tego pojawiania się tekstów w głowie. To się nie dzieje z tego powodu, że ktoś mi je tam wlewa przez lejek, jak Tytusowi olej do głowy, czy tam Romkowi atomek z Tytusem, tylko dlatego, że ja to robię już bardzo długo i po prostu jestem przestrojony. <clears throat> No i władowałem się w korek. Ech, też człowiek jest głupi po prostu. I to tak jest, jak się ktoś robi trzydzieści lat, to potem to już samo się robi. Proszę bardzo, niech pani jedzie. No ale Salon dwadzieścia cztery. Jacyś ludzie na Twitterze ogłaszają, <laughs> to jest niesamowite, ogłaszają, że przyjdą na salon i zrobią porządek. To są jacyś dziennikarze o nieznanych nazwiskach zupełnie, którzy pewnie mają jakąś tam środowiskową sławę. To też jest śmieszne, dlatego że dziennikarzom wydaje się w tym świecie, który mamy teraz, czyli w świecie, kiedy jest dostęp do nieprawdopodobnej ilości informacji i nikt nie musi się przejmować takim czy śmakim felietonem. Każdy ma swojego ulubionego autora albo sam pisze. Jedni gromadzą więcej ludzi, innych, inni mniej. I przy tej zróżnicowanej strukturze, która przypomina rafę koralową, prawdziwą, a nie tą, co jeden napisał, że na pieńku jest w Polsce, bo ślimak tam chodzi i rośnie glon. Przy tej strukturze świat mediów próbuje kreować jakieś sławy dziennikarskie. Wychodzą jacyś faceci, których nikt w życiu nie widział, nikt nie wie, co to jest. O, kto to jest w ogóle? Opowiadają jakieś beznadziejne truizmy, które były przemielone przez internet pięćdziesiąt razy. Coś chrzanią. Do tego dodają jakieś obrazki, które mają podnieść ich znaczenie. To jest... Ten facet, o którym mówię, taką miał rękę z piórem na, na obrazku. Ona była tutaj przełamana i to był w, w nadgarstku był magazynek rewolweru i tam były naboje powpychane. O bo Boże, Boże, ale będzie strzelanie. <clears throat> Nikt się nie uchowa. No i on przyjdzie na salon i zrobi porządek razem z tym kolegą, panem Bicepsem, który to wszystko kupił. Proszę Państwa, ja Bez żenady i żadnego tutaj, yy, bez fałszywej ani prawdziwej skromności, przypomnę, że z kolegą Tojachem robiliśmy siedemdziesiąt procent ruchu w salonie, we dwóch. siedemdziesiąt procent ruchu w salonie, a to było kilku, kilka tysięcy blogerów. Więc yy, ponad połowa, grubo ponad połowa przychodziła tylko na nas. Yy, oczywiście to, to nie jest powód do tego, żeby yy, ktokolwiek zwrócił na nas uwagę. To jest powód do tego, żeby nas zmarginalizować i całkowicie zepchnąć yy, gdzieś tam na bok i udawać, że nas nie ma. No bo samo istnienie takich osób kwestionuje po pierwsze system edukacji, który wyłania te dziennikarskie gwiazdy, po drugie system promowania ludzi w mediach i redakcjach, w mediach elektronicznych i redakcjach prasowych, który jest selekcją negatywną po prostu, co tu dużo gadać, możemy się nie czarować, proszę Państwa, to jest selekcja negatywna. Albo jeszcze gorzej, więc no, <laughs> o czym tu mówić? Więc myśmy się już przyzwyczaili, zestarzeliśmy się i nie oczekujemy wiele. Natomiast nie oczekujcie, że nie będziemy z tego szydzić. Ten gość z tym rewolwerem w ręce to po prostu mistrz świata. Zapowiedział, że, że nawet nazwiska sobie nie zapamiętałem. Zapowiedział, że nie będzie już propisowsko. Nie wiem, czy kiedykolwiek było w salonie propisowsko. Mam wrażenie, że nigdy. Gdyby nie Tojach, to w ogóle tam... Pamiętam, co Ziemkiewicz z Warzechą pisali w czasach smoleńskich. Więc powiedział, że nie będzie już propisowsko. Będzie tak, jak powinno być. Będzie pluralizm, proszę Państwa, taki, że ho, ho, ho. Jak za czasów, kiedy Gazeta Wyborcza lansowała Rokitę przynajmniej, albo jeszcze lepszy pluralizm będzie. Więc to wszystko jest komedia i żenada. Eee, niech se ten salon zdycha. A, <laughs> zapomniałbym. Ziemkiewicz zgłosił akcję z powrotu na salon. Oczywiście za pieniądze, bo y, przecież y, Rafał Aleksander nie będzie pisał niczego za darmo, nie jest takim durniem jak my. Więc to jest jeszcze też taka kwestia, że myśmy to wszystko pisali za darmo po to, żeby, y, żeby ludzie mieli fan. No i na tej podstawie z- zrobiliśmy te wszystkie rzeczy, które, które powstały i wokół których ciągle coś się kręci. Powstało wielu nowych autorów, którzy już nie pisali na salonie, ale piszą tutaj. Ci autorzy nie mieliby szans na salonie, dlatego że oni są za delikatni. Autor nie może być delikatny, proszę Państwa. To ludzie, którzy piszą w szkole nawigatorów różne teksty, yy, oni się nie nadają do takich miejsc jak salon, dlatego że są po prostu za wrażliwi, a nawet jeżeli by sobie tam coś próbowali popisać, to to by zostało zagrzebane. Po prostu zagrzebane. Bo pan Biceps z tym drugim nie zrozumieliby, o co chodzi po prostu. Po co to pisać tutaj jakieś takie rzeczy, to niepotrzebne. Trzeba napisać, co Jakubowska powiedziała, bo to są ważne rzeczy dla Polaków. No więc ja czekam, co oni zrobią z tego salonu. Nie mam co prawda rewolweru w nadgarstku, ale chętnie zobaczę, co tam będzie i, i się może pośmiejemy wspólnie z tego szalonego entuzjazmu. No i oczywiście portal informacyjny. Oni zapowiedzieli, że stworzą portal informacyjny. Co to znaczy w języku ludzkim? To znaczy, że zaproszą tam kumpli swoich i ci kumple będą wreszcie pokazywać, na czym polega prawdziwe dziennikarstwo. To mnie niesłychanie i za każdym razem zdumiewa. Tak jak powiedziałem, czas gwiazd medialnych, czyli końca lat dziewięćdziesiątych, drugiej połowy lat dziewięćdziesiątych, kiedy wkraczał internet, nikt jeszcze nie wiedział, co to jest tak naprawdę i czym to się je. A królowały gazety, a w gazetach byli tacy mistrzowie pióra, jak Orliński na przykład w Gazecie Wyborczej, fantastyczny autor, Szczygieł. Kto się dzisiaj przejmuje Szczygłem? Chyba sam Szczygieł tylko. Całe mnóstwo autorów wszędzie. No oczywiście prawicowi autorzy, Zaręba, Semka i, i inni, którzy tam coś pisali. I oni byli tym głosem, który, w który my mieliśmy się wsłuchiwać. Ja się w to nigdy nie wsłuchiwałem, bo to było po prostu słabe. I dalej takie jest. Nic się w tej kwestii nie zmieniło, ponieważ istotne jest utrzymywanie bardzo niskiego poziomu czytelnictwa. To jest najważniejszy cel tej całej akcji, która jest określana jako, nie wiem, edukacyjno-popularyzatorska. Utrzymywanie, przepraszam, niskiego poziomu e, czytelnictwa, bo wtedy łatwo się różne plewy ludziom opychano i jakieś śmieci. Żakowski kiedyś był gwiazdą medialną, dopóki nie został mędrcem. <laughs> To jest głupka ogłosić mędrcem. To jest sztuka po prostu. A w zasadzie nie, no co ja gadam w ogóle. Co ja godam, jak mówi Wacek czasem.
No więc mnóstwo autorów zostało na salonie, no ale ciekaw jestem, co tam będzie, bo oni będą musieli zrobić miejsce dla tych gwiazdorów, co mają rewolwer w garści, w nadgarstku i yy, przyjdą tam wreszcie zrobić porządek, tak, i pokazać, kto tu rządzi i, i jak powinno wyglądać prawdziwe dziennikarstwo. Yy, no to yy, chyba nawet dzisiaj tam zajrzę, bo dawno mnie tam nie było. W każdym razie nie zamierzam tam niczego publikować, dlatego że już wystarczyło mi to, że przez ładnych parę lat robiłem tak zwane przody państwu Jankę za darmo, po to, żeby zbudować sobie swoją pozycję własną. I na, na tyle poświęceń. Wydawnictwo funkcjonuje mimo pandemii, jakoś sobie dajemy radę. Blogowisko też z mniejszym lub większym sukcesem. Nie będzie, nie musimy zdobywać sławy i porządkować tego świata, bo ta formuła jest fikcyjna. No więc też jest ciekawe, że autentyczni dziennikarze karmią się fikcyjnymi formułami. Najgorsze jest to, że robią to nie tylko dziennikarze, proszę Państwa. Swego czasu Beata Szydło poszła na film o Jamesie Bondzie. To był dla mnie wstrząs prawdziwy. No i to taki charakter miało poddańczy, no więc to, to jest też, że wokół, jakby to powiedzieć, formatów kulturalnych tworzy się kult. I ludzie nie widzą tego kultu, myślą, że to jest rozrywka, a to nie jest rozrywka, to ma charakter parareligijny i oddawanie czci tym bałwanom oznacza podporządkowanie się im. No więc nie można tego robić i to nie są żarty. No ale niektórzy myślą, że są. Jakiś ciężarowy samochód tu stoi przed, przed biurem, nie wiem co zrobić, czy, czy on sobie potem wyjedzie, a nie walnie w nas na przykład. Bo coś tu przywiózł. No więc proszę Państwa, po, popatrzmy czasem na ten salon, zobaczmy, co tam się dzieje. Jak się nic nie będzie działo, to jak to oczywiście ja, nie, ja tam za bardzo klikał nie będę, ale, ale interesuje mnie to medium, dlatego że tworzyłem je w sposób intensywny przez ładnych parę lat. Przypomnę tylko, że na tak zwanym pudle nie byłem nigdy na pierwszym miejscu. Raz byłem na trzecim. Razem z Tojachem generowaliśmy siedemdziesiąt procent ruchu. A żeby to ukryć, bo to chodziło o to, żeby to ukryć, to administratorzy pomniejszali mi listę, ilość odsłon. Redukowali te odsłony do jakichś śmiesznych wyników w pewnym momencie.
Po to, żeby było widać, ile, jak dużo odsłon ma Warzecha z Ziemkiewiczem i z całą resztą. Nazwanie tego żenadą to jest eufemizm. No więc ci ludzie zawiadują rynkiem treści. Czego się po nich spodziewacie? Ja nie wiem. Znaczy ja wiem, czego się spodziewać, natomiast jeżeli ktoś ma jakieś złudzenia, no to dobrze było, żeby się ich pozbył jak najszybciej. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia, do usłyszenia.